Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick, jak widzicie, jest ze mną źle, wiszę właśnie do góry nogami nad jakimiś potworami, widzę tam jakieś szkielety, ale nie wiem, co mam robić, naprawdę, zaraz stąd spadnę, już cudem się trzymam, zapraszam was na reprezentację moca! No tym razem już tak całkiem na poważnie chciałbym was zaprosić na prezentację tego moca, którego właśnie w kadrze widzicie. Jest to naprawdę moc halloweenowej, dużo tutaj się dzieje rzeczy, naprawdę tutaj nie jest skromnie, ciężko tak powiedzieć, bo tutaj mamy i Spencera z Hide and Seek, i mamy jakieś szkielety i jakieś inne potwory, ale zaraz sobie to wszystko omówimy. Z mocem w sumie zdążyłem cudem, bo właśnie gdy to widzicie ten film, to już właśnie nagrywałem go i budowałem w ten sam dzień, co właśnie go widzicie. Chociaż nie, w sumie budować to wczoraj późnym wieczorem, tak koło 23 właśnie zacząłem jakoś, zapomniałem, że dzisiaj jest Halloween i że chciałbym właśnie z tej okazji wam coś na kanale zaprezentować fajnego i wyszedł mi właśnie taki fajny moc, dużo jego budowa mi czasu nie zajęła i uważam, że wyszedł dość fajnie. Już może zacznijmy go omawiać. Jeśli chodzi o podłogę, to jest tutaj, o tutaj tak przez skos przedzieliłem tutaj, że jest taka część, nie wiem, czy to widać, część czarna i tutaj taka szara, jest to przedzielone tak skosem. Starałem się też tutaj jakieś małe szczegóły poukrywać, na przykład zobaczcie, mamy tutaj te takie haki, nie wiem, one tutaj nie spełniają żadnego działania, po prostu jakoś to fajny ten teren robią fajny, jakiś nie taki zwykły. Mamy też tutaj na przykład właśnie tutaj już będziemy sobie szli najpierw po tym czarnym, mamy jakiegoś tutaj szczura, też może właśnie tutaj przyszedł zobaczyć, co się dzieje. Co my tutaj dalej mamy? No i właśnie tutaj jest jakiś szkielet, nie wiadomo, co tutaj się wydarzyło, ktoś musiał chyba tutaj umrzeć, bo jeszcze ma jakiś kapelusz, to mogła być jakaś może wiedźma, skoro to jest taki kapelusz typowy może jakiejś wiedźmy, tak mi się wydaje. Jest tutaj wkoło dużo krwi i takich kropel i taka ogromna kałuża krwi. Tutaj jeszcze nawet jedna kość się zaplątała kawałeczek dalej. Jest też trochę tutaj jakichś krzaków, właściwie są dwa odcienie takich krzaków, taki butelkowa zieleń i taka zieleń taka trochę inna. Bardzo moim zdaniem to fajnie tutaj wyszło mi, taki właśnie chciałem tutaj teren zastosować. Wiem, że to trochę dziwne, że to rośnie może na szarym, a nie na jakiejś trawie, ale no są takie rośliny, które tak rosną w sumie, tak mi się wydaje. I teraz co my tutaj mamy? Właśnie chciałem, ciężko, może to nie wyszło mi pokazanie, ale chciałem tak tutaj pokazać, że niby właśnie te dwa potwory, czyli te dwa, ten i ten, chciałem pokazać, że właśnie to właśnie one są najważniejsze, to co się dzieje na dole jest mniej istotne, ale trochę uważam, że mi nie wyszło. W każdym bądź razie zobaczcie sobie, właśnie tutaj nawiązałem kolorystycznie tą część przedzieloną na pół czarną mamy właśnie z czarnym słupem, natomiast tą samą część szarą mamy z słupem w kolorze szarym. Moim zdaniem fajnie to wygląda i właśnie to jest też element lampy. Zastosowałem tutaj lampę. Fajnie moim zdaniem to też nadaje jakiegoś klimatu, jakiegoś drobny szczegół, po prostu fajnie to wygląda. I mamy to samo też na drugim słupie, tym razem bez lampy, to jest jakiś tak mniejszy egzemplarz, bo właśnie chciałem pokazać, że to jest tutaj coś ułamane, tu nic nie ma jakiejś regularności dużej. Zobaczcie sobie, te wystają tutaj czarne, skąd? Nie wiem, po prostu tak wystają, chciałem tutaj trochę właśnie coś takiego zrobić, mimo że to jakiegoś dużego sensu nie ma. I właśnie na jednym z tych słupów mamy nietoperza. Kombinowałem, jakby tutaj nie zamieścić tu, ale akurat nie miałem pod ręką jakichś klocków tych, żeby go zamieścić do góry nogami, ciężko by było, tak też jakoś strasznie nie wygląda. No i właśnie co tutaj się dzieje? Są tutaj potwory, które między sobą walczą. To właśnie chciałem, żeby był główny element tego moca, nawet myślę, że tego moca można nazwać walką tych potworów, a to, co się dzieje na dole, jest zupełnie mniej ważne, po prostu nadaje jakiegoś ładności temu mocu. I właśnie chciałem tutaj właśnie, że motywem przewodnim tego moca jest ta walka. Skąd mam te potwory? Powiem wam szczerze, że sam nie wiedziałem, że je mam, ale ostatnio w miksie, bo tak, kupuję miksy co jakiś czas, wy o tym nie wiecie, kiedyś zrobię jakiś materiał o tym. Właśnie były takie potwory, więc pomyślałem, czemu by nie? Użyłem takich potworów i wygląda to naprawdę fajnie. I teraz, jeśli chodzi o ten słup, sami możecie sobie wyobrazić, czy to jest jakaś między nimi walka, że one sobie, nie wiem, albo po prostu walczą, kto przejmie ten, nie wiem, ale po prostu uważam, że to już możecie sobie właśnie sami wyobrazić, bo to nie wygląda wcale tak źle. Przejdźmy sobie jeszcze, obróćmy sobie właściwie tego moca i zobaczmy jeszcze jedną rzecz, bo tu chyba był też drugi człowiek, jednak już chyba trochę dłużej tutaj leży, bo nie ma po nim krwi, nie ma po nim jego głowy, chociaż głowa, nie wiadomo czy jego, jest jakaś głowa tu. Ja nie wiem, co się stało, mi się wydaje, że to musiało być działanie jakichś duchów pokroju właśnie tych, czy ten Spencer, chyba oni musieli maczać w tym palce, bo nie wiem, jak to możliwe, że głowa znalazła się na krzaku. To musiał być naprawdę jakiś chyba cud. W każdym bądź razie tak właśnie jest na tym mocu i no po prostu tak jest. Nie wygląda to może jakoś realistycznie, ale nic w tym mocu w sumie nie jest realistyczne, jak sami widzicie. Co my dalej mamy jeszcze? Chyba ostatnią rzecz, jakiej nie omówiliśmy. Tutaj mamy tą pajęczynę. Pajęczyna się tutaj zrobiła właśnie, zrobiła się koło tych dwóch szkieletów. Nie wiem, w sumie z tej strony to wygląda dość brzydko, widzicie, ten element tutaj nie wygląda zbyt korzystnie dla tego moca. Z tej strony nie wygląda to jakoś tak wow, ale jakoś to musiałem przymocować, bo lepiej tak niż jak ma leżeć, bo już leżą, muszą po prostu tak leżeć te dwa, bo nie było jak przymocować. Teraz sobie przejdźmy do podsumowania. Zastanawialiście się kiedyś, jak to może być, gdy na waszego moca spadnie taka oto dronna dynia?
Nie no, żartowałem, tego nie zrobimy, nie zrzucę tej dyni. Szkoda mocka, szkoda klocków, poza tym pod takim ciężarem, no to nie jest jakaś duża dynia, ale mogłyby się ułamać takie klocki. Tak, właśnie sobie taką dynię kupiłem ostatnio w supermarkecie. I co? W sumie to tyle. No to tyle o tym mocu. Ja bym jeszcze chciał wspomnieć, że prosiłbym, piszcie w komentarzach, jakie byście chcieli moce zobaczyć na kanale, ponieważ ostatnio jakoś nie mam weny do recenzji i chciałbym wam prezentować trochę więcej mocy. Obecnie już tworzę dwa inne, w tym jedną tą farmę i tworzy się jeszcze jeden, w sumie już prawie dwa, bo tworzę pustynię i jeszcze planuję właśnie coś dla Was na 11 listopada. Fajny moc przedstawiający walkę. U mnie właśnie to jest nowa tematyka, walka to jest zupełnie nowa tematyka mocy, były bardziej takie moce związane z zwierzętami, teraz właśnie zrobię taki moc związany z walką. I co? Ja Wam powiem jeszcze na temat tego moca. Jakbym go ocenił, pod względem ciężkości to ciężko tutaj, bo tutaj nic nie było naprawdę, z tym mocem nie miałem żadnych problemów. Jedynym problemem był pomysł. Najpierw nie wiedziałem, jak tego moca zrobić, a później jak wpadłem na ten pomysł właśnie z przydzieleniem na skos, z tymi słupami, że czarny, szary, z tymi walkami, już wszystko poszło naprawdę łatwo. Tutaj właśnie w tym mocu jedyne, na co dało się zwrócić uwagę, to jakieś drobne szczegóły, typu właśnie jakieś kamyczki, coś takiego drobnego, bo nic więcej tutaj nie dało się po prostu zepsuć, dlatego ciężko mi ocenić pod względem ciężkości, ale pod względem jak to wygląda, z tej perspektywy średnio, ale uważam, że ta perspektywa, czyli moim zdaniem najkorzystniejsza dla tego moca, sprawia, że warto temu mocowi, jak dla mnie, jego wyglądowi, wystawić spokojnie ocenę 7 na 10. Takie jest moje zdanie, piszcie swoje zdanie na temat tego moca i ogólnie, tak jak mówiłem, o mocach, jakie byście chcieli zobaczyć na moim kanale. A teraz ja już Was żegnam. Pa!